E, przy antence wykonał nabieg w takim tempie, że piłka po prostu czekała tutaj na, na niego e, i on tylko wykonał atak.
Jeszcze dokłada zagrywkę atakujący, a od tego sezonu przyjmujący P G Skry Bełchatów. Taki Rexowi oczywiście możemy... Ee, ależ regularność w zagrywce Mariusza Wlazłego imponująca.
E, no.
Jest kontra Atanasijević, a odskakują Bełchatowianie.
Wydałem z siebie taki niezbyt elegancki okrzyk <laughs> sam dla siebie, no bo nie może być takiej sytuacji, że piłka jest pod sufit, a rozgrywający Paweł Woicki czeka e, gdzieś tam w strefie pierwszej. Jego obowiązkiem było wbiec i rozgrywać akcję. To dla komfortu, dla estetów siatkarskich.
I kolejna zagrywka, którą, e, z którą mają problemy gdańszczanie. Teraz Daniel Pliński do tyłu, Winiarski kiwa. Stawił rękę Paweł Mikołajczak. Uda się przebić na drugą stronę. Troszkę chaosu także teraz po stronie P G Skry, ale ratują się blokiem Bełchatowianie.
No, przyspawał tą piłkę nad siatką Winiarski e, Mikołajczakowi. E, dla, dla jakiegoś tam wytłumaczenia atakującego trzeba powiedzieć, że piłkę miał na siatce i, i dla takiego wysokiego siatkarza, jakim jest w istocie Winiarski, to jest łatwo ustawić ten blok. Mariusz Wlazły. No i trafił, e, trafił w głowę gdzieś w ramię przyjmującego drużyny Lotosu, zawodnika z numerem piętnaście, czyli Mateusza Mikę. Duży, wysoki jest to siatka, w związku z tym łatwo go trafić.
Mariusz Wlazły, poszła seria, ale z taką zagrywką naprawdę trudno sobie poradzić. I raz jeszcze, as serwisowy. No, przyznam, że to jest Mariusz Wlazły z tych swoich, swojego najlepszego okresu, kiedy także potrafił stanąć w polu zagrywki i demolować rywali serią sześciu, siedmiu, czasami nawet ośmiu serwisów.
No niewątpliwie świetne, świetna seria w wykonaniu tego gracza i tutaj muszą się naprawdę sprężyć przyjmujący drużyny Lotosu.
Po raz kolejny Wlazły. Teraz przyjął Paweł Rusek. Szczurek do Hietanena, zablokowany Matti Hietanen.
Wcześniej wykreowałem taką teorię, że dwóch zawodników można walczy u mnie w tym rankingu zawodników skutecznych, czyli Pliński, Winiarski. Myślę, że z powodzeniem możemy dołączyć do tego jeszcze Wlazłego, który tutaj popisuje się wszystkimi elementami od ataku poprzez zagrywkę.
Teraz nieco zwolnił rękę, czym kompletnie zaskoczył siatkarzy Lotosu. Ze środka Daniel Pliński, broni Paweł Rusek. Będzie podwójna piłka, nieczyste odbicie. O, był w ruchu, był w bardzo niewygodnej sytuacji. Mariusz Wlazły. E, ponownie mocno i trafił. sto dwadzieścia kilometrów na godzinę i as serwisowy Mariusza Wlazłego. Zatem no, śrubuje rekord, śrubuje rekord.
Odnotowujemy. Tak, odnotowujemy. To jest kolejny rekord tego gracza. Mamy
Dziewiąty punkt z rzędu zdobyty przez Skrę.
zmianę. Mamy drugiego z Kaczmarków. Oczywiście tutaj nie ma to żadne e, e, kolidacje rodzinne. To jest zbieżność nazwisk. Bartosz Kaczmarek, zawodnik, który był libero.
Ej, upolowany Bartosz Kaczmarek. Dziesiąty punkt Skry. I kolejny bezpośrednio zdobyty zagrywką, naprawdę. O, rzadko taki obrazek oglądamy w Plus Lidze.